Kamil Kraska, zwycięzca bardzo no, ciekawego i, i ciężkiego pojedynku, bo właśnie Paweł Karwowski jest e, mocnym rywalem, natomiast powiedz mi przede wszystkim, no bo pierwszy raz chyba znam, e, widzę taką sytuację, gdzie czyjaś partnerka walczy równocześnie na zupełnie innej gali, nawet nie na tej samej właśnie, tylko na, na innej. Olga walczyła na Babilonie i powiedz właśnie, nie wiem, czy byłeś myślami również gdzieś tam przy tym pojedynku, czy byłeś, e, czy byłeś w stanie się całkowicie skupić na tym tutaj e, w Olsztynie?
E, Oczywiście nie było, nie było, nie dało rady tak, że się skupić tylko na moim pojedynku, bo zawsze to jest moja dziewczyna i też ona ciężki dzień dzisiaj miała. Ale starałem się jak najbardziej skupić na tym swoim pojedynku jednak. E, Z tyłu głowy gdzieś tam była też jej walka. Ale tutaj, gdzie po prezentacji zawodników, ona od razu walczyła, oglądaliśmy razem walkę z trenerem i z kolegami. I też wygrała, bo też w ciężkim boju. I wiedziałem już wtedy, że muszę dać jej wszystko, bo wstyd będzie, jak ja przegram, ona wygrała.
Przede,
Po takiej motywacji to chyba rzeczywiście to nic nie może po- zastąpić.
Najlepsza motywacja.
przede wszystkim, e, czy, była ta, czy taka była taktyka, ponieważ jakby rywal był, Paweł jest o wiele wyższy, więc jeżeli ktoś ma lepsze warunki fizyczne, to na ziemi już jesteśmy wszyscy tego samego wzrostu, powiedzmy.
No tak można powiedzieć, że w stójce też tam się dobrze przygotowywaliśmy, dosyć dużo tego robiliśmy, ale nie szło to aż tak. Paweł bardzo świetnie wprowadzał ciosy i kopnięcia w tej stójce, był bardzo silny w klinczu i tak dalej. Ale gdy już tak mówię, już wiedziałem, że w parterze będzie dużo lepiej, więc wprowadziłem tą walkę. Znaczy wprowadziłem, on się wpiął za plecy, go, udało mi się go zrzucić. I jak już obijałem, to wtedy już te warunki nie miały takiego znaczenia i już naprawdę fajnie to wchodziły te ciosy, nie? No i z tego miejsca chciałbym podziękować Zybiemu Tyszce za to, że pokazał mi to duszenie. Dziękuję bardzo.
Jakie teraz plany?
O, teraz dajcie się nam nacieszyć chwilę. Nie wiem, czekam na propozycje różne.
Szarka tak jest e, po nowym roku. W Ostrowie chyba.
E, pierwsze słyszę naprawdę, nie wiem.
No to teraz właśnie słyszysz.
E, teraz święta, Sylwester, chwilę sobie odpocznę i od nowego roku już znowu zapierdzielamy.
Super. Dziękujemy w takim razie.
Dziękuję bardzo.
Gratulacje.